Dzisiaj wiaterek rusza kwiatkami na wszystkie strony. Zobaczcie. Ogólnie jest fajnie. Nie ma upału, ale jest ciepło w miarę. Wiaterek trochę chłodniejszy, ale mam nadzieję, że już pomału będzie się ocieplać z każdym dniem. Póki co trzeba czekać na ładniejszą pogodę. Ale nie jest źle, oby tylko nie padało. No i takie moje zakupy z Biedronki. Będzie rosołek, więc jest porcja rosołowa z indyka. Pomidory śliwkowe. Bardzo smaczne. Jajka, moja kurka. No tutaj jest to tutaj jest porcja warzywna. Cebulę, twaróg wiejski, ogórki, no i pasata, bo jak będzie rosół zostanie, to będzie i pomidorowa. <laughs> Także tak dzisiaj się przedstawiają moje zakupy z koszyczka. No jeszcze kupiłam chleb żytni, ale już odłożyłam. No i za to wszystko zapłaciłam sześćdziesiąt złotych. Takie to moje zakupy.
Rosołek się gotuje na wolnym ogniu. Dużo zieleniny dałam, bo tak uwielbiam. Musi być aromatyczny, pachnący. Rosół gotowy, apetyczny i smaczny. Pachnie w domu całym rosołem. Mogę zajadać. Życie Róży, Janeczka, czyli Zielono mi siedemnaście. Patrzyli oboje na to dziwne zachowanie kobiety, która niezrażona sytuacją przełykała kęsy ciasta. W końcu Róża zapytała, starając się zachować spokój. Co panią do mnie sprowadza? Kim pani jest? Czego szuka w moim domu? Kobieta po chwili, kiedy już przeżuła następny kawałek, z szyderskim uśmiechem odpowiedziała. Słyszałam jakieś podniesione głosy i pomyślałam, że może potrzebuje pani pomocy, pani Różo. Zawsze tak u pani cicho i nagle głośne rozmowy. Pomyślałam, że mogę być pomocna. W tym momencie Stanisław nie wytrzymał, wstał i zapytał, cóż to panią obchodzi, co dzieje się za ścianą, czy słyszała pani wołanie o pomoc? Czy tak zachowuje się osoba, która chce udzielić pomocy? Wparowała pani bez słowa wyjaśnienia, bez przepraszam, bez przedstawienia się. Fakt, że znam trochę panią, nie daje żadnego powodu, aby nachodzić w taki sposób panią Różę.
Podszedł do drzwi, otworzył je i twardym, stanowczym głosem powiedział: proszę natychmiast opuścić to mieszkanie i przestać nękać jego właścicielkę. Nic pani nie upoważnia do takiego zachowania, to po prostu brak kultury. Sąsiadka powoli podniosła się i z ironicznym uśmiechem wycedziła. Jeszcze się zobaczymy i lepiej poznamy, a przy okazji jestem Danuta. Ciasto było dość dobre, ale czy warto dla ciasta? Wymownie spojrzała na Stasia i wyszła. Tekst Maria. No i dobrą atmosferę diabli wzięli. Co to ma być? Powiedziała głośno Róża. Co ona wyrabia? To nie jest normalne zachowanie. Co jej się w tej głowie roi? Nie mam pojęcia. Staś również mocno zbulwersowany nie miał słów na taką postawę i zachowanie. Oszalała czy co? Powiedział. Zawsze zastanawia mnie, co mają w głowie tacy ludzie, chcący narzucić komuś swoją wolę. Co im chodzi po głowie? W konkretnym tego słowa znaczeniu. Róża westchnęła. Wracajmy do przerwanego posiłku, powiedziała. Wiesz, straciłem apetyt, odpowiedział Staś. Coś mi mówi, że to dopiero początek naszej dziwnej znajomości z twoją sąsiadką. Nigdy nie znałam jej z tej strony. Wydawała mi się w miarę taktowna, a tu takie zaskoczenie, wręcz rozczarowanie, powiedziałabym. Wiesz, Róża zwróciła się w jego stronę, niektórzy ludzie tracą przy bliższym poznaniu. Nieraz okazuje się, że ich osobowość to tylko nasze wyobrażenie, a rzeczywistość jest daleka od ideału. Co prawda ideałów ponoć nie ma, ale zawsze to jest przykre, odpowiedział Staś. Róża nagle zrozumiała, że właśnie o to sąsiadce chodziło. Zburzyć ich spokój, intymny nastrój, zakłócić ich relacje w taki sposób, jaki jej przyszedł na myśl, nietaktowny i wręcz chamski. O nie, co to, to nie, pomyślała i powiedziała. Nie zaprzątajmy sobie głowy tym incydentem, nie warto. Masz rację, odpowiedział Staś. Na czym to myśmy skończyli? Czas płynął szybko, zbyt szybko. Staś postanowił trochę wcześniej wrócić do swojego domu. Róża zręcznie zapakowała resztę jabłecznika i podziękowała za wizytę. To było miłe spotkanie, podsumował Staś. Uśmiechnęła się z wdzięcznością. Jutro śniadanie u mnie, dodał i Róża przytaknęła. Ciąg dalszy nastąpi. Zapraszam do dalszego pisania i dziękuję z góry. Wzór siatka. Bardzo fajny, delikatny, na letnie wyroby. Zobaczcie, jaki wdzięczny. O, ten, to wdzianko już ma spo <laughs> wiele lat, ale, ale jeszcze używam, bo bardzo lubię. Tu ten wzór robiony jest drutami, chyba trójkami, a teraz Wam pokażę czwórkami, jak wygląda. Te dziurki są większe. Widzicie? Te dziureczki są większe.
Bardzo fajny wzór. Zaraz Wam pokażę, jak się go robi. Zobaczcie, przedstawiam Wam siateczkę, która tak właśnie wygląda. Już zrobiłam próbkę i to jest bardzo fajny wzór na letnie takie wyroby, wdzianka jakieś takie na top założyć, czy na jakąś inną bluzeczkę. Naprawdę bardzo fajnie się robi i bardzo wdzięczny to jest wzór. Jak chce się większe, to, większą tą siateczkę uzyskać, to wtedy grubsze druty. To taki typowo letni wzór. Typowo letni wzór. Zobaczcie. Muszę tak jeszcze wziąć, żeby bardziej było widoczne, ale widać przecież. O tak ta siateczka wygląda. No. Bardzo fajnie. A teraz na letnie wyroby, nawet taką na ramionczkach bluzeczkę z oczywiście z włóczki takiej letniej bawełenki zrobić w taką siateczkę. A teraz pokażę Wam, na czym to polega. Musi być w tym wzorze musi być parzysta liczba oczek. Parzysta i oczywiście oczko prawe i oczko lewe nie wliczamy w to. Ale w każdym bądź razie jedną stronę i drugą stronę, czyli prawą i lewą, robimy jednakowo. To cały czas w kółko powtarzamy i wtedy wychodzi właśnie taka siatka. Taka siateczka, widzicie? O taka. Z bliska Wam pokażę. Taka siateczka, no. Jest bardzo ładny wzór. Zwłaszcza na letnie wyroby. Na letnie jakieś. No i cóż, mamy prawą stronę. Mamy tutaj, widzicie ten wężyk tutaj na dole, to jest prawa strona. Wezmę troszeczkę tak inaczej, żebym ja tutaj pierwsze oczko spuszczam. To jest oczko brzegowe. Jeden narzut, jedno oczko przerzucam bez przerabiania na drugi drut, następne oczko przerabiam i to, co przerzuciłam bez przerabiania, przeciągam przez to oczko i od nowa. Narzut, jedno nie przerabiam, następne przerabiam i przez to nieprzerobione przeciągam i cały czas to robię na jednej i na drugiej stronie. Narzut, nie przerabiam, następne przerabiam i przeciągam przez to oczko nieprzerobione. I znowu narzut, prawe oczko, nie przerabiam, przenoszę bez przerabiania na drugi drut. Następne oczko przerabiam I przeciągam przez to nieprzero- nieprzerobione oczko. Widzicie, to jest bardzo proste, naprawdę. Narzut. Jeszcze raz wezmę, bo tutaj źle pokazane. Narzut. Przeciągam, to znaczy przeciągam, przekładam bez przerabiania. Drugie oczko przerabiam i przeciągam przez to oczko nie przerobione. O, widzicie? Tak to wygląda na tej zasadzie. I znowu narzut. Jedno oczko przekładam bez przerabiania. Drugie oczko przerabiam i przeciągam przez to oczko nieprzerobione. Narzut. Zawsze trochę przytrzymuję ten narzut, żeby nie zsunął się. Narzut. Jedno oczko bez przerabiania. Ściągam po prostu. Drugie przerabiam i przeciągam przez ten drugi drut. I tak to wygląda, zobaczcie. Cały czas tak lewa i prawa strona cały czas tak jest wykonywana. No zobaczcie. Czy nie jest to ładny wzór? Prawa i lewa strona cały czas tak samo. Cały czas. I się układa taka ładna siateczka. I stąd wzór siateczka, siatka. A jak chce się uzyskać, tak jak mówiłam, jeszcze większą, to druty jeszcze większe i wtedy będą takie dziury większe. No ale mi się wydaje, że akurat nie w tej chwili robię czwórkami, że akurat nie w sam raz ta siateczka taka jest. No i cóż, taki wzór Wam chciałam dzisiaj pokazać. Bo akurat nie teraz pora letnia, więc może ktoś skorzysta i sobie wydzierga taką siateczkę na taką jakąś nawet kamizelkę, kamizelę letnią taką jakąś nieraz rano jest taki chłód i, i coś takiego zarzucić na plecy, sama przyjemność. I to byłoby na tyle.